Pasajeros del vuelo 201 de Alitalia con destino a Roma. Se les ruega pasar por el control de pasaportes y de aduana.
Mówiłam wam, że zdążymy. Mamy jeszcze mnóstwo czasu.
Santiago jest najlepszym kierowcą wśród geologów.
A ty jesteś najlepszym tragarzem wśród fotografów. Pomóż panu profesorowi.
Ależ nie, nie, nie.
Ależ panie profesorze.
Zostaw, zostaw.
Zostaw mu, najchętniej zaniósłby cię na rękach do samolotu razem z walizką.
Proszę, proszę.
Myślałem, że zostaniemy sprzymierzeńcami.
Sprzymierzeńcami? W jakiej sprawie?
Przecież pani zależy na tym, żeby odnaleźć Santiago. Co to był za człowiek?
Wspaniały, odważny, pełen entuzjazmu.
Czy przyjaźnił się z Tomasini?
Skąd? Santiago miał tylko jednego przyjaciela. To był Berto Ugarte.
Kto to jest?
Fotograf. Kolega szkolny Santiago. Odwieźć pana do hotelu?
Jeśli pani tak miła, to na pocztę, na główną pocztę.
Pan coś kręci, Roberto.
No była pani świadkiem, 3 razy dzwoniłem, teraz spróbuję od pani.
A jak pan wróci do Malawity?
No, jeżeli mnie pani nie odwiezie, chyba autostopem, ale teraz zapraszam się na kawę.
No cóż, trudno.
Przestrzelone! To też!
Land Rover!
Kluczyki!
Pasajeros del vuelo 745 de la compañía aérea colombiana Avianca con destino a Montevideo. Se les ruega pasar inmediatamente por el control de pasaportes y de aduana. Dentro de 2 minutos clausuramos la recepción de pasajeros.
Passengers leaving for Montevideo on Avianca Colombian Airways Flight 745 are asked to proceed to customs and passport clearance.
Na co pan czeka, doktorze?
Departure formalities end in 2 minutes.
Spóźni się pan.
My się nie spóźniamy.
The check-in for the passengers for this flight will be finished in 2 minutes.
Jeszcze 8 minut do odlotu.
Czy dzisiaj jest lot do Montevideo?
Oczywiście.
O której godzinie?
Za 10 minut.
Witaj, Roberto. Mówiłem, że zdąży.
To pan?
Dziękujemy, mecenasie.
Do widzenia, doktorze.
Szefie, pański przyjaciel Lukas nie żyje.
A Mike?
Niestety ludzie Lukasa nie załatwili go.
A ty?
Błąd w sztuce spudłowałem.
Samolot do Montevideo!
Za późno, właśnie wystartował.
Pasajeros de tránsito con destino a Lima. Les rogamos presentarse en la recepción.
Transit passengers leaving for Lima are kindly requested to apply at the reception desk.